Dzień dobry moi kochani w kolejnym vlogu. Dzisiaj nagrywam dla Was z domu i najbliższe 3 miesiące będą nagrywane z domu, ponieważ dopiero za jakieś 3 miesiące planujemy kolejną podróż. Teraz nagrywamy, znaczy teraz jakby publikujemy filmy z lekkim opóźnieniem, ponieważ jak byliśmy teraz na wyjeździe, to nagrywaliśmy codziennie, a filmy publikujemy 2 razy w tygodniu. W związku z tym ten, który będzie przygotowywaniem do roku szkolnego, wyjdzie na początku września, czyli ten dzisiejszy. Ja po tych ostatnich wyjazdach jakoś nie mogę za bardzo dojść do ładu z mieszkaniem i dużo takich pomieszczeń, które planowałam posprzątać zanim rozpocznie się jesień i rok szkolny, stoi nietkniętych, a to dlatego, że właśnie jak dziewczyny mają tą przerwę wakacyjną, to staram się w tym czasie załatwić wszystkie takie sprawy związane z lekarzami, z takimi jakimiś sprawami organizacyjnymi, po to, żeby nie wyciągać ich w trakcie roku szkolnego z zajęć. Czyli na przykład dziewczyny miały wizytę u okulisty, jakieś wizyty szczepienne nas czekają, jakieś... Mi się kończy dowód, więc muszę jej wyrobić zdjęcie do dowodu. Emi czeka jeszcze fryzjer. I to będziemy robić właśnie dzisiaj, w dalszej części vloga. Jeszcze z takich dodatkowych rzeczy, jeżeli chodzi o takie przygotowywanie się do nowego roku szkolnego, Mija idzie już do pierwszej podstawowej i fakt faktem, że to, w co będę ją ubierała, mam już załatwione, dlatego że ona będzie chodziła w mundurku. Więc jakby taką większą część ubrań mam już załatwionych. Ona potrzebuje jeszcze jakieś rzeczy na weekendy, ale też wydaje mi się, że jeszcze zostały jakieś z poprzedniego sezonu, ale to też jest kwestia u mnie do przebrania tych rzeczy. Dodatkowo będziemy jeszcze dzisiaj jechać po plecak, piórnik i resztę wyprawki dla niej. No i jeszcze myślę, że bo rajstopy już kupiłam, brakują mi jeszcze podkolanówki. Mirek poszedł na siłownię, zaraz wraca, a ja w tym czasie będę teraz szykowała śniadanie i na śniadanie będzie jajecznica. I uwaga, nie taka zwyczajna jajecznica, ponieważ będzie ona zrobiona z takich prawdziwych jajek od szczęśliwych kur. Widać totalnie, że to są jajka od kur, które biegają po podwórku i są karmione odpowiednio.
Aż mi ślinka leci. No i w ogóle dziękujemy bardzo za te jajka. To jest tak naprawdę bardzo na wagę złota w dzisiejszych czasach. U nas, słuchajcie, od rana leci Pan Kleks, czyli ta najnowsza muzyka z najnowszego Pana Kleksa, którego my jeszcze nie oglądaliśmy z moim mężem. Ale powiem Wam, że ja w dzieciństwie byłam fanką tej książki, chociaż no miałam takie myśli, że dlaczego to jest tylko o chłopcach, a nie ma tam dziewczynek, że jakby nie mogłam się utożsamiać z bohaterem, bo ja byłam dziewczynką, no a Adaś był Adasiem. Ale i tak powiem Wam, że kochałam tę książkę, lubiłam ją czytać. No i teraz naprawdę fajna jest ta muzyka z tego Pana Kleksa. Moje dziewczyny to już znają słowa na pamięć. A teraz wracając do spraw organizacyjnych. Pamiętajcie o tym, że bardzo ważne dla nas jest, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować nasz kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i komentujcie, rozmawiajcie z nami, miejcie z nami kontakt. Zapraszam Was do oglądania dzisiejszego vloga. Jeszcze Wam tylko dodam, że osobiście odwiedzałam te kury i wiem, że robią najlepsze jajka w okolicy.
Jedziemy po wyprawkę. Jesteśmy po pysznym śniadaniu.
Z tych jajek prawdziwych, od prawdziwych kur.
Z jajek z Dziadowy, tak się nazywa miejscowość pod Wrocławiem.
Tak, ale jeszcze pyszne były.
Dobre były jaja? Opowiedz ty. Uuu, Emitka aż zasypia, tak się najadła. Co jeszcze?
Ale jeszcze chciałam tylko powiedzieć, że wykorzystam też skorupki, bo Mija tutaj przyszła do mnie z takim pomysłem jakiś tam czas temu, żeby pozgniatać te wszystkie skorupki po jajkach i one działają jak odżywka do kwiatów. Jeden kwiat nam zdycha, nie wiem, co się z nim dzieje, więc może tak, może ta skorupka coś od tych prawdziwych kur da im jakieś wartości odżywcze kwiatkom.
Spróbujemy go potraktować jajkiem. Tak. Te kury są prawdziwe, co znoszą jajka, tamte są prawdziwe kury, ale znoszą jajka na zawołanie, a te sobie chodzą i mówią, dobra, walne jaja.
Tak, i właśnie widać było, po tym jak Wam pokazałam te jajeczka, że one miały różne kolory. Trzy jajka chyba były takie lekko niebieskawe nawet.
No, to znaczy, że tam.
To wszystko w zależności, co kura zje.
No, to jak się nazywa ten kwiatek taki niebieskawy, który... Finezja, czy jak się nazywa?
No, pewnie tak.
Finezja, czy coś. No, to musiała zeżreć im.
No, a borówki.
Albo borówki, no. Borówki, borówki.
Świeże. Na pewno właścicielka dba o nie jak Jak o zwierzątka domowe, także przynajmniej wiemy, że jajka są niezestresowane.
No, najgorsze są zestresowane jajka. To naprawdę nic z tego dobrego nie wychodzi.
Tak.
No, i co, jakie mamy plany teraz? Gdzie jedziesz? Już mówiłaś, czy?
Teraz jedziemy do Magnolii. Ja już mówiłam wcześniej, że jedziemy po wyprawkę.
Magnolii!
Jeszcze będziemy musieli kupić, przypomniało mi się, że podkolanówki, bo rozmawialiśmy o liście. Właśnie nie zrobiłam zdjęcia listy, ale pamiętam mniej więcej, co musimy kupić, co potrzebujemy. Dla pierwszoklasisty tak naprawdę piórnik jest na maksa podstawowy, bo tam są potrzebne kredki, gumka, 3 ołówki, ostrzynka, znaczy nie, bo nie macie takiego słowa ostrzynka, temperówka i linijka.
Nie. Temperówka to nie jest... My nie mamy, nikt nie ma.
I linijka, tak.
No to proste.
Tak, i do tego jeszcze musimy kupić plecak, lunchbox mamy.
To prosty temat.
Zastanawiałam się nad takim lunchboxem, w którym jest termos wbudowany, ale wydaje mi się, że na razie wystarczy ten, który mam. Zobaczymy, jak nam będzie szło z tymi lunchboxami i potem
No, zdecydowanie. Nie produkuj plastiku.
podejmiemy decyzję. Co jeszcze jest takiemu pierwszoklasiście? Dziewczyny dostały już bidony nowe, także
Bo stary zgubił.
no właśnie już wcześniej kupiłam te bidony, ale nie spodziewałam się, że zgubisz. Myślałam, że będziemy mieć jakiś w zapasie, jak ty to zrobiłeś, że ty je zgubiłeś.
A mamy w zapasie. Dzisiaj widziałem takie malutkie.
Gdzieś w Hallstatt zostały.
W Hallstadzie.
Tak.
No, ale następny... Może dostrzeżemy je na vlogu, którego będziesz kręcić w związku z tym, z którego jeszcze nie ma. Dobra, pokiwałem już wszystko.
Nie no, już teraz jak już...
Teraz już jest, ale ty jeszcze go nie, no także to.
On już jest. Jeszcze go
Montowała.
nie opublikowałam, ale już jakby teraz, jak już to mówimy, to on już jest opublikowany, więc nie było tematu dla was.
O Jezu, jakie spojrzenie dostałem, chyba się rozłączę. Dobra, to see you.
My się teraz rozdzielamy. Mirek idzie zrobić zdjęcie do dowodu i do paszportu, a my idziemy z Emi do fryzjera, bo ja tą wizytę zamówiłam na godzinę, więc akurat jesteśmy na czas. <laughs> Wow, ale ekstra fryzura, odwróć się, pokaż z tyłu. Wow, pani prawie tych końcówek ci nie obcięła, dalej one są długie, jak nie wiem. Super, brawo. Ja tylko chciałam powiedzieć, że właśnie mąż mi przekazał, że możemy zrobić tutaj, złożyć wniosek o dowód osobisty i powiem wam tak. Ten urząd jest jak jakiś urząd dla klientów premium, naprawdę. Pani obsłużyła mnie z uśmiechem, wypełniła cały wniosek, wszystko poszło gładko, czas oczekiwania chyba 3 osoby tylko był i wszystko poszło wyśmienicie i dzięki temu, że Mija ze mną była, to nie musi być Mija obecna przy odbiorze tego dowodu. Także ja mogę sobie podjechać sama i odebrać na spokojnie, za 2,5 tygodnia będzie ten dowód.
Świetnie.
Więc naprawdę polecam ten urząd, daję 100 gwiazdek temu urzędowi w Magnolii.
Ale można dać tylko 5.
Dobra, to daję 5,
Ty nie potrzebujesz.
a nawet 5,5.
Ty nie potrzebujesz.
Dobra.
Dobra, teraz idziemy szukać plecaka, ale jesteśmy blisko Zary, więc jeszcze zajrzymy i zobaczymy, czy są jakieś fajne rzeczy dla dziewczyn na ten sezon taki jesienny, bo już się zaczyna.
Są dzisiaj te szkolne też.
Dzisiaj tatuś ubiera Mijankę, także wybrał jej piękne sety.
Nie tylko, stylówkę też.
Super.
Dzień dobry.
Mamy już parę rzeczy na jesień dla dziewczyn. W ogóle bardzo fajne serie są w Zarze, także polecam zajrzeć. A teraz idziemy do Smyka po plecak. To jest w sumie taki jeden z takich ważniejszych zakupów dzisiaj. No, idziemy. Na zdrówko.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so.
Ten?
Zobacz, Mija, ten pierwszy,
I
No, no.
który sobie wybrałaś.
teraz powiesz, który lepszy jest dla ciebie. Ten ma chyba... Tutaj go zepniemy też. Żeby nie było. Cyk. I tutaj go zmniejszymy.
Pokaż z tyłu, misiu.
Odejdź. No przejdź się tak. Pójdź sobie tam i z powrotem. I powiedz, którym ci lepiej się idzie. Ten jest większy.
Bo to nie jest ta sama firma, nie?
Nie.
Nie.
No bo ten albo ten, ale tak patrzę, poczekaj, bo to trzeba jeszcze sprawdzić jakość. Jakość tych zamków, które lepiej chodzą.
Bo one budową bardzo podobne są, zbliżone mają kształt.
Ale ten lepiej chodzi zamki.
Ten niebieski.
Nie, ten lepiej chodzą zamki, no.
Tak? A wydawało mi się, że płynniej otwierałeś tamten.
Nie, no sprawdź. Sprawdź mi, który ci się lepiej zamek otwiera, ten czy ten? Sprawdź. Okej. I teraz ten.
To to samo.
Co byś powiedziała? I teraz masz ostateczny wybór.
Podejmij decyzję, Mija, w którym plecaku będzie ci się fajnie chodziło. To jest twój wybór, córuś. Który chcesz plecak?
Teraz czuję, że
Czujesz, że ten.
No to dobrze.
noszę plecak.
Dobra.
Dobrze.
No to masz ten wybór, jest twój.
Moja córeczka to moja krew wybrała plecak o 5 dych tańszy.
No, już wiadomo, dlaczego on był tańszy.
Nie, nie, on jest, ma wszystko to samo. Zobacz, ma tak samo tutaj zrobione.
Wyprofilowany, no.
Tak. Poza tym to jest pieszy, kochani, on go zajedzie, no.
Ile oni będą nosić tego plecaka? Te plecaki. I tak mają szafki.
A on jest w promocji, dlatego. On jest w promocji, bo on, zobacz, on jest najniższa cena, katalog z produkt z katalogu.
I tak mają szafki. Mhm. Mhm. Dobra, dobra, bierzemy ten. Wybór padł na ten. Piękny jest, super.
No, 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 no.
Mija sama wybrała.
It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Nie wiem, czy wy też czerpiecie taką przyjemność z kupowania przyborów szkolnych, ale to naprawdę są jedne z moich bardziej ulubionych zakupów. I kupiłam to w nadmiarze, ale dowiedziałam się od koleżanki, że dzieci bardzo często gubią te przybory, więc na pewno się to nie zmarnuje. Poza tym to są takie drobne rzeczy, jakieś tam ołóweczki, gumki do mazania, czy tam klej, to też wiadomo, że się zużywa.
Nożyczki im kupiłaś, dwie pary.
No właśnie nożyczki kupiłam, dlatego żeby było uroczyście.
Mitka już szczęśliwa, że będzie cięła.
My mamy tak naprawdę <laughs> nożyczki dla dziewczyn, ale Mijance chciałam kupić, żeby było tak uroczyście, że sobie uzupełnia ten piórniczek sama. No ale wiecie, no ja mam dwójkę dzieci, więc obie muszą być zadowolone i też chociaż jakiś drobiazg dostała. Bo dostała oprócz nożyczek, to jeszcze zeszyt Emitka sobie wybrała.
Tak, i ona już pierwsze co to planuje go pociąć na szczępy.
<laughs> Zeszyt będzie cięła?
A jak?
Tak? <laughs> Nie, nie jak mi zeszycika.
Kat, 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 kat.
No, także wracamy do domu teraz i zaraz będziemy uzupełniać ten piórniczek. Pokażemy Wam, co dokładnie kupiliśmy, ale jeszcze najważniejsza rzecz. My przyjechaliśmy do tego fakt faktem po plecak, ale udało nam się załatwić ten dowód, udało nam się załatwić fryzjera, udało nam się kupić te wszystkie przybory szkolne i jeszcze będziemy mieć rzeczy na obiad. Także naprawdę wracamy, ogarnęliśmy to w 2,5 godziny, tak? Mniej więcej.
Tak.
Więc naprawdę mamy super czas i fajnie, bo dziewczyny wspierały nas w tej bieganiu.
Fotograf jeszcze był.
A jeszcze przecież kupiliśmy, zakupy były w Zarze też, dziewczyny dostały parę takich setów na jesień.
Fotograf.
I fotograf, no, fotograf, który był potrzebny do dowodu.
I piwo bezalkoholowe sobie kupiłaś jeszcze.
A właśnie, bo ja przez to, że właśnie nie piję alkoholu, to jakoś mi zaczęło smakować to piwo bezalkoholowe.
O, szumi, szumi.
No, mocno trzepie, powiem wam. <laughs> Jeszcze zanim zabierzemy się za obiad, to pokażę Wam, co mój mąż skomponował dziewczynom w Zarze, bo ja właściwie to brałam jakieś tam rzeczy tylko dla Emi, jakieś leginsy, a męża poprosiłam o to, żeby wziął im takie gotowe zestawy, żebyśmy nie mieli problemu potem, żeby kompletować to Góra z dołem, bo zazwyczaj jest tak. Chociaż i tak później w czasie użytkowania te doły, na przykład dziury się robią w kolanach, albo coś tam się wyciera, albo góra się nie nadaje do noszenia i tak potem musimy to łączyć. Ale tak wyjściowo faktycznie nosimy to tak, jak to kompletujemy. No i też dziewczyny, jak wiedzą, jaki mają zestaw, to już też się nie zastanawiają później i wiadomo, że łączą po swojemu też, ale bardzo często właśnie jak wiedzą, że ta góra z dołem pasuje, no to też ubierają się właśnie w taki sposób. To jest pierwszy, taką bluzkę Mirek znalazł z takim łabędziem pięknym i do tego spódnica, do tego zestawu. To jest dla Mii. Mija będzie tylko w weekendy się przebierała w jakieś tam rzeczy takie. To jest taki zwykły t-shirt z jakimiś takimi truskawkami z tyłu. No i do tego są jeansy. Mija czarnych jeansów jeszcze nie miała, także to będą jej pierwsze jeansy, takie klasyczne rurki. I do tego jeszcze góra. Czyli spodnie mamy takie zadziorne, a górę mamy taką jeszcze cute, bo jest jeszcze słodką dziewczynką. No i kupiłam jeszcze jej leginsy, no bo leginsy też zazwyczaj kompletujemy tam z jakimiś rzeczami, które ma. Emi potrzebowała trochę więcej rzeczy, ale i tak będę jeszcze kompletowała. To był zestaw. I to jest naprawdę przesłodkie. Hello Kitty z takimi leginsami. Tutaj na nogach są takie kokardki i one są takie rozszerzane. No takie dzwony, leginsy, dzwony. Ja bardzo lubię, jak dziewczyny noszą leginsy, a już mówię Wam, dlaczego kupuję z Zary. Moje dziewczyny są bardzo, bardzo szczupłe i to są tak naprawdę jedyne spodnie, które pasują im w pasie. Dlatego zostaje nam Zara. Mój mąż, zobaczcie, specjalista właśnie od fashion, skompletował Emitce spódniczkę i bluzę. Sweterek. To jest sweterek i to tak naprawdę nie jest spódniczka, bo to są spodenki. Tam u Mii też to nie była spódnica, a spodenki. Wygląda jak spódniczka, ale są to spodenki. No i tutaj właśnie do regulacji w pasie. Także mam nadzieję, że fajnie będzie się to sprawdzało, a ona bardzo lubi nosić spódniczki, rajstopy, księżniczkowe buty, także dla niej idealne. No i też kupiłam takie basicowe leginsy, tak żeby jej to pasowało. No i to wszystko. No i wiecie, tak jak Wam mówiłam, że czekają jeszcze na mnie porządki i właśnie między innymi szuflady moich dzieci to jest miejsce, które trzeba uporządkować, zanim dostaną nowe rzeczy do tych szuflad. Ja muszę zrobić porządki w starych. Wiem, że Emi niewiele urosła od zeszłego sezonu, więc pewnie część rzeczy będzie na ten rok. Mija natomiast tak skoczyła, że pewnie część rzeczy dostanie Emi. No ale Emi też z jakichś tam rzeczy wyrosła, bo ona jeszcze takie bluzki nosiła sprzed 2 lat chyba, które mieliśmy dla niej.
No ale czeka mnie sprzątanie i organizacja. Mogę to zrobić z Wami, jeżeli będziecie chcieli. Dajcie znać w komentarzu, czy jesteście ciekawi, jak to u mnie wygląda. I jeszcze pokażę Wam, co kupiliśmy z wyprawki takiej do szkoły. Jak widzieliście, na pewno Mija dostała możliwość wyboru plecaka, więc jakby nie ingerowaliśmy w to, pokazaliśmy jej, jakie one są, zakładaliśmy jej, który jest wygodny, ale finalnie ona podjęła decyzję i zdecydowała się na ten plecak. No i piórnik też. Ja jakby powiedziałam jej, że piórnik musi mieć ten kształt, żeby było jej wygodnie. To jest taki typowy piórnik dla pierwszoklasisty na małą ilość rzeczy w środku, bo oni potrzebują tylko kredki, ołówek, nożyczki, klej, gumkę do mazania, linijkę i temperówkę, więc jakby nie potrzebuję więcej rzeczy i nie potrzebuję większego piórnika, no bo po co to nosić? No i Mija wybrała ten piórnik. Jak widać, już tutaj sobie porozkładała ładnie kredki. Zaraz będziemy sobie jeszcze siadać do tego i wkładać resztę rzeczy. Wzięłam też parę klejów, te jej się bardzo podobały, ale chwyciłam jeszcze taki mniejszy, żeby zmieścił jej się do piórnika. <laughs> Tą temperówkę sama sobie wybrała. Tak tu można ostrzyć ołówki. Ten ołówek tak mi się spodobał, że jakby chwyciłam go w ostatniej chwili. No, taki śliczny, ołówków nigdy za wiele. No i gumka do mazania też była piękna. Mi się podobała ta. Mija sobie wybrała ołówki, które już tutaj mają gumkę do mazania. Wybierała sobie też sama kolory. I to są jej decyzje, ona będzie tego używała. Zobacz, Mija, co ty masz tutaj za kieszonki w środku? Tutaj masz taką kieszonkę.
Wiem.
I don't think so.
Tak? Tutaj jest taka kieszonka mała.
No, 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 no.
Zastanowimy się, co się jeszcze nie zmieści do plecaka.
I don't think so.
Tutaj masz taką dużą kieszonkę.
No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Okej. I tutaj masz jedną mniejszą. Jeszcze.
Tutaj najmniejsze.
Tutaj macie. Tak, tutaj masz mniejszą, to może lunchbox tutaj będziemy wkładać, albo piórnik, zobaczymy, dobra.
I don't think so. No, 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 no.
Twoja najmniejsza na co? A, tutaj są takie jakieś dodatkowe miejsca na klucze, pieniążki, jakieś tam długopisy i inne rzeczy, tak?
Maybe someday you'll have it your way.
Poczekaj. I teraz tak, jeszcze nam brakuje miejsca na gumkę do
Maybe
Klej!
mazania.
Klej!
I teraz Mija, pytanie do Ciebie.
it'll all work out.
Zobacz, mama znalazła taką jeszcze, którą chcesz?
Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope,
No będę używać
Nie, to jest, kotku, twój piórnik.
nope, a
różową.
Ty wybierz tą, którą Tobie się podoba, a nie tą, którą mamie się podoba.
nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen.
Jeżeli podoba Ci się różowa, to mamy różową. Jeżeli podoba Ci się ta, co nie ma problemu.
Oh
Ja wzięłam, w
To jest
no.
razie czego?
rezerwowa gumka.
Tak, w razie czego, gdyby się zgubiła. Udało się. To co, zamykamy?
Tak. O, tutaj jest takie coś.
Tutaj To jest plan lekcji. A tu tabliczka mnożenia. O tabliczce mnożenia jeszcze usłyszysz. Aha. Dobrze, dobrze. Super.
Ja będę na razie używała tą gumkę do mazania.
Dobra.
I zamknij.
Tylko ci się tutaj zapina. O, ojej, gumka.
Gumka do tej chyba najmniejszej pójdzie, co? Teraz sobie tam włóż do tej najmniejszej gumkę i ten jeden klej.
Do tej.
Finalnie nie ugotowałam nic na obiad, tylko zamówiliśmy sobie sushi. Wszyscy się najedli. Dziewczyny zjadają zawsze te z ogórkiem i awokado i do tego edamame. I cóż mogę Wam powiedzieć? Do szkoły na pewno jesteśmy już przygotowani. Plecak jest spakowany. Czeka na rozpoczęcie roku szkolnego, chociaż Wy ten film będziecie oglądać, jak już ten rok szkolny się zacznie. Jedna tylko rzecz, którą mogę Wam polecić z czystym sumieniem, to są kredki Bambino, ale ołówkowe. Wiecie, że kredki, jakby kredce nierówne i tak naprawdę ten wkład, który jest w kredce, od tego wkładu, który jest w kredce, zależy jakby moc, kolor i są takie kredki, które tak malują, że naprawdę trzeba się nakolorować, żeby zobaczyć jakiś tam ślad na kartce, a te Bambino to już są naprawdę sprawdzone i działają. Także kredki ołówkowe Bambino, czyli normalne kredki, tylko firmy Bambino. Na pewno polecam. Dziękuję oczywiście za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie subskrypcje. Oglądajcie nas w kolejnym vlogu, bo zanosi się na porządną organizację, ponieważ mi się nie udało jakoś tam specjalnie posprzątać. Będę to robiła w nadchodzącym tygodniu i no cóż, bądźcie tam ze mną. Trzymajcie się, pa!